Dzień dobry Państwu, Agnieszka Ziembińska, psychoterapeutka, Mirek Ładoś, muzyk.
Dzień dobry.
Zapraszamy Państwa do udziału w warsztatach 24 i 25 lutego w miejscowości Sobótka. Z tematu totalnej biologii będziemy się zajmować. Agnieszka, teraz powiedz, czym się będziemy zajmować.
Drzewem genealogicznym. Zapraszam Państwa w podróż w głąb własnego rodu, w głąb korzeni. Myślimy, że nasze życie należy do nas, że to my kreujemy, że to nam się wydarza, jesteśmy wyjątkowi, unikatowi. Z moich doświadczeń i z pracy nad sobą to widzę, że jesteśmy kopiami naszych przodków. Powielamy pewne wzorce. Są biznesmeni, którzy mają sukcesy, ale co się dzieje, że pewnego dnia nagle bankrutują? Z obserwacji, które widzę, w poprzednich pokoleniach ktoś z ich rodu zbankrutował i oni powielają ten los. Nieświadomie jesteśmy wierni naszym przodkom, losowi, który się wydarzył. I powielamy to, co dobre i to, co trudne. I praca ta polega na uznaniu, szanowaniu i zobaczeniu tego, co się wydarza. Warsztaty będą w dwóch częściach. Część pierwsza, będziemy rozrysowali drzewo genealogiczne i je omówimy. Na drugim spotkaniu, takim też dwudniowym, weekendowym, zajmiemy się już drzewem, czyli ustawieniami Hellingera w związku z tym drzewem. Czyli to będzie kontynuacja pierwszego spotkania. Będziemy w służbie dla siebie nawzajem i sczytywali z pola tego drzewa, co tam się wydarzyło, jaki klimat, jaka energia jest, która wpływa na daną osobę. W trakcie też rysowania tego drzewa genealogicznego będę pomagała ustalić kolejność narodzin, dlatego że to jest szyfr, to jest kod. To jest sezamie, otwórz się. Jeśli dobrze odprogramujemy, którzy my jesteśmy, kolejność narodzin. W to wchodzą dzieci żywe, zmarłe, poronienia, aborcje, dzieci oddane do adopcji. Dzieci, które się adoptuje, nie wchodzą już w drzewo genealogiczne.
Dzieci, które jak są bliźniaki, to dziecko, które urodziło się pierwsze, tak naprawdę w kolejności drzewa jest drugie, a to, które się urodziło drugie, jest pierwsze. I jak znajdziemy ten szyfr, będziemy wiedzieli, po kim niesiemy los. Tak samo nie nadaje się imion po dziadkach, ciociach, dlatego że naznacza się te dzieci tym losem. I widzę to też w praktyce. Jedna z moich pacjentek ma imię po babci. Ja mówię, o, niesiesz jej los. Mówię, nie, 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 jestem zupełnie inna. I po kilku godzinach pracy mówi, Boże, ja tak samo jak babcia zakochałam się w mężczyźnie o 9 lat młodszym, który jest za granicą i nie mogę z nim być. Przypadek? To jest niesamowite. I babcia miała to samo. Ona ma to samo. Czyli pamiętajmy, nie nadajemy imion na pamiątkę, na drugie imię. Czyli na drugie imię to też działa na podświadomość. Jeśli komuś nadamy imię, na przykład Ania z Zielonego Wzgórza, to ta osoba już ma cel, będzie miała los Ani z Zielonego Wzgórza. To tak. Zapraszam na tą podróż do rodu, do krainy, do której należymy. Pracuję także przez uznanie tego, co się wydarza, tylko przez miłość i akceptację możemy przetransformować różne rzeczy. Dzięki połączeniu się do drzewa, dzięki temu, jak połączymy się do rodu, odnosimy sukcesy w naszym życiu. Tylko tam jest nasze szczęście. Tylko przez kobiety, tylko przez własną matkę mogą dotrzeć do swojej kobiecości, do rodu kobiet, do swojej mocy i piękna. A mężczyźni tylko przez swoich ojców. Mężczyzna jest atrakcyjny dla kobiety wtedy, kiedy jest podłączony pod swojego ojca i dziadów. I żaden inny mężczyzna czy guru nie jest w stanie zastąpić mężczyźnie jego ojca. I dokładnie uzdrawiam, pomagam uzdrawiać ludziom te rany. Ponieważ jeśli nienawidzimy naszych rodziców, odcinamy się od drzewa. To jest tak, jakbyśmy siedzieli na gałęzi i odcinali się od drzewa, które nas karmi i żywi. Czyli jesteśmy po prostu półżywi. Zapraszam.
Ja będę towarzyszył Państwu w tej podróży przy pomocy dźwięków, które pozwolą Wam może
Na pewno.
<laughs> na pewno. Posługujemy się też szczególną wibracją dźwięków 432 Hz.
Z pradawnych wibracji, z pradawnych instrumentów, z pradawnych pieśni, które harmonizują przestrzeń wewnętrzną i zewnętrzną, więc
Czyli to będzie powrót do korzeni.
tak.
Ja na przykład z mojego doświadczenia miałam zawsze taką wizję, że takie baby siedzą w chałupie i drą pierze, wchodzą chłopy i grają. I to jest jakiś taki mój motyw, który mam w głowie. I się dowiedziałam, że moim pradziadkiem jest muzyk. Grał zawsze na weselach na harmonii. A znowu prababcia była taką znachorką. Leczyła pijawkami, ziołami, pszczoły zaklinała. No i możemy spojrzeć na mnie. Jestem psychologiem, psychoterapeutką. Zajmuję się medycyną niekonwencjonalną. Stawiam igły, pijawki, robię terapię, leczę mantrami. I z kim jestem? Jestem z muzykiem, który gra muzykę i ludową, i rockową, i jazz. I co? Przypadek?
Wszystko się zgadza. Więc jesteście bezpieczni. Zapraszamy.
Zapraszamy.